Dobry wieczór. Jaki dzisiaj mamy dzień jest? Wtorek. Wtorek! Z naszej nowej kuchni, jak wam się podoba. Ja nie zdążyłam.
This is the new spontaneous Aga. She's just decided that we're going to. Oh no, just
No, we didn't get. Hold on, let me put the volume down. Is that playing that?
<coughs> Oh my jeez, sorry.
Gawa, mamuś ustawił radio tutaj? Jak to wyłączyć?
Okay, Google, listen.
Okay, Google, stop it. Okej.
No, you stop it.
<laughs> To ja może, poczekajcie, przeniosę się gdzieś indziej, bo tutaj jest część robocza. <laughs> Idę do pokoju. W każdym razie dzisiaj, w ogóle jak oglądacie te vlogi, to mogłoby się wydawać, że ja w ogóle nie pracuję. <laughs> Albo że pracuję jako kompletny part-timer i nie chodzę tam na czas. Ale tak zupełnie nie jest. Ten tydzień był naprawdę, ten cały miesiąc jest zupełnie wyjątkowy i inny. I byłam w pracy tylko później, bo właśnie dzisiaj rano załatwialiśmy sprawę, o której wam mówiłam kilka vlogów wcześniej. Czyli tą bardzo ważną dla nas i wszystko poszło w porządku i wielu z was napisało, żebym szła za głosem serca, a mi się wydaje, że znaleźliśmy ten taki zdrowy balans i jeszcze na razie wam nie powiem, to nie jest, w sumie nikt nie zgadł z osób, które tam pisało, o co chodzi i to nie jest jakaś zagadka, tylko po prostu ja na razie jeszcze nie mogę o tym mówić i mam nadzieję, że wszystko się ułoży. W każdym razie dzisiaj rano, bo tak jak mówię, zapytałam mojego szefa, czy mogę do pracy trochę później przyjechać i się zgodził. I rano jeszcze z tatą z samego rańca pojechaliśmy do sklepu budowlanego, żeby wymienić trójkąty, bo okazało się, że wczoraj wieczorem wymierzyliśmy i musieliśmy zamienić je na większe. I dzisiaj ja ostatnio tutaj wszystko pokazałam, wymierzyłam <laughs> i tata robił, słuchajcie, cały dzień. Trochę mi jest, znaczy jest mi bardzo głupio z tego powodu, bo widzę, że się bardzo przykłada, ale ja tutaj, widzicie, przyszłam z pracy. Dzisiaj musiałam być ubrana na czarno, bo mieliśmy taki uroczysty obiad w szkole i ja podawałam dzieciom jedzenie i przyszłam do domu, się przebrałam szybko i działamy dalej. Nie wiem, czy widzicie, mam ręce całe w farbie i w ogóle już ja nacięłam płytę <laughs> i teraz robimy i naprawdę jest już tak pięknie, już po prostu zupełnie inaczej wygląda. Moja mama się śmieje, że wygląda tak jak mojej babci piec kaflowy. Trochę tak, no nie oszukujmy się, tak to wygląda, ale mam nadzieję, że z fugą będzie super wyglądało. I tak to właśnie wygląda dzisiaj. Ja czuję, że rozmawiam do Was przez nos. Nie wiem, czy to wy słyszycie, pewnie tak. I słuchajcie, i jutro wychodzę ze znajomymi po pracy, wykorzystuję moich rodziców na maksa, to jest kompletnie limity tutaj, słuchajcie, przechodzę i dlatego muszę wyedytować ten film dziś, aby mogło go wrzucić pojutrze, żebyście mogli go zobaczyć wtedy, kiedy ja nie będę w stanie, kiedy będę w pracy. Nie to, że nie będę w stanie, bo będę w pracy do późna tego dnia akurat w czwartki. Wiecie, że kończymy dość późno.
No i <laughs> postaram się, ja wiem, co chciałam wam pokazać i to jest super pomysł. Pokażę wam, co mama mi przywiozła z Polski i co jeszcze mam, bo tutaj było kilka rzeczy, ja specjalnie je trzymałam. Tak, poprosiłam mamusię, żeby poszła mi kupić mydło 4 szpaki i kupiła mi słoną lawendę, a także coś, co mam teraz w... Pięknie pachnie, a także mam coś jeszcze w łazience, poczekajcie. Tutaj, kurczę, się już zmyła nazwa, ale to jest zimowe mydło, które przepięknie pachnie cynamonem. Jest boskie i chłopców nim też już myjemy i super się pieni, także mama też jest bardzo zadowolona, a mama dopiero niedawno zaczyna się przekonywać do takich, wiecie, naturalnych mydeł, także super. I mamusia kupiła mi też, znaczy nie, przepraszam, siostra mi zamówiła. To jest moja magiczna szuflada i wzięłam ten. Ceny w Wielkiej Brytanii są 3 razy większe niż w Polsce. I on kosztował chyba i tak, i tak dość dużo, 70 zł. I powód, dla którego wybrałam ten z tej całej gamy kolorystycznej, był taki, bo chciałam dopasować ten idealnie pasujący do mojego bronzera właśnie z tej samej firmy. I na swatchach wydawałoby się, że będzie identyczny, ale muszę Wam powiedzieć, że mam go dzisiaj na twarzy i on naprawdę jest bardzo słabo widoczny. To jest Butterfly Beige i dość się kruszy szybko i cieszę się, że w sumie kupiłam go taniej, bo pewnie byłabym trochę na siebie zła, no bo to nie jest taki produkt, jakiego bym się chyba spodziewała, szczerze Wam powiem. Chociaż nie wiem, może to jest wina tego, że po prostu koloru dobrego nie dobrałam. A czekajcie, bo chcę Wam... Aha. I właśnie w tym czasie też kupiłam, to kosztuje 20 zł taka torebka, a jak tutaj widzicie mam, to jest ten puder Clay Delights. On jeszcze jest z tych zakupów, które zrobiłam latem i to już jest moje trzecie opakowanie, które jak widzicie jeszcze tutaj mam, a potem będę mogła sobie tutaj spokojnie dosypać. Tutaj jest jego troszeczkę mniej niż tego, ale to mimo wszystko jest super cena. No i właśnie less waste. Nie marnujemy tego akrylowego opakowania. Tata coś stuka, także super. A to jest ten mój ulubiony puder brązujący, który przesypię do takiej mniejszego opakowania. Tutaj akurat nie mam i będę miała po prostu, to jest jeden z moich ulubieńców i on starczy na lata, na półtorej roku codziennego używania. I myślałam, wiecie, że ze względu na to, że ten jest w formie prasowanej, będzie wygodniejszy do przechowywania w ogóle, ale niestety to nie jest ten sam kolor, chociażby się wydawało, że mógłby być. Także to to. I jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, która przyszła do mnie wczoraj, którą kupiłam dzięki mojej kochanej widzce Sylwii, która jest stewardessą i jeździ, lata, przepraszam, często do Stanów i <laughs> na moją prośbę robi mi zakupy. Kupiłam jej w Sephorze. Bardzo dużo słyszałam na temat tej bazy Silk Canvas. To jest baza pod makijaż marki Tatcha. To jest ta mniejsza wersja, jeszcze nie próbowałam, także Wam nie powiem, jak ona się sprawdza. A też Kasia z My Skin Story o niej bardzo często mówi i pomyślałam, że spróbuję. I też chciałam od dawna właśnie wypróbować Sukari, czyli ten peeling złuszczający marki właśnie Drunk Elephant. I dziwne, jego w Wielkiej Brytanii nie ma. Nie wiem, ja chciałam go wcześniej kupić, tego nie było. I to jest ta wersja też Travel. Za wszystko, za te dwie rzeczy zapłaciłam 50 chyba 5 dolarów. Teraz w sumie dolar słabo stoi w porównaniu do funta, także okej. Tutaj jeszcze widzę, że jest miniaturka oleju marula. I też Wam dam znać, jak one się sprawdzają, chociaż na razie mam jeszcze ten Peach and Lily, także potem na razie jeszcze nie będę sięgać. Ale tak zauważyłam właśnie ostatnio, że moja skóra jest dość podrażnienia po tym ostatnim zabiegu i wydaje mi się, że powód był taki, że za długo trzymałam, zagadałam się do Was i za długo trzymałam go po prostu na twarzy. I tutaj mam, widzę, podrażnienie, a dzisiaj używałam filtra. Jakoś w ogóle nie spałam dzisiaj dobrze, bo się stresowałam tym, co później będzie. I no jakoś tak <laughs> trudno, trudno ze wszystkim. Ale kończę, słuchajcie, idę pomagać tacie, póki jest. Zaraz będziemy jeść kolację i muszę pomyśleć też, co jutro nałożyć na imprezę. I wiecie, i zabieram się do działania. Może z mamą dzisiaj zdążymy jakąś maseczkę sobie zrobić, bo wczoraj też nie zdążyłyśmy, nie wiem, coś mam ochotę coś zrobić, ale tyle jest jeszcze, niż wspomnę o tym, że żadnych zakupów świątecznych nie zrobiliśmy, żadnych. Co to będzie? U nas bałagan. Pierwsza klasa, robimy kartki świąteczne, tak, James? Komu to jest kartka?
To Maddie.
Jamesa najlepsza przyjaciółka z klasy. A tutaj babcia jest zatrudniona, <laughs> żeby robić imiona Alka, tak? Już tutaj, zobaczcie, jak ładnie pisze, a ja stempluję, słuchajcie. Tutaj mamy, kiedyś kupiliśmy, chyba w Aldi albo w Lidlu, jeśli się nie mylę. Alek coś mi pomaga, biorę stempel, w sumie kiedyś we vlogach wam pokazywałam.
It tells you on the black.
I tata, oj, tutaj się odbiło.
It was bought in Sainsbury's. From Sainsbury's.
Tata kupił karteczki w Sainsbury, ale pieczątki są z innego sklepu, wiesz? Skupienie u Aleksandra, pierwsza klasa. Dziadek też ciężko pracuje, także praca w re, słuchajcie. Nikt się nie obija w tym domu. Hej, dobry wieczór. To będzie bardzo krótki film, nawet nie wiem, ile będzie trwał, ale ja właśnie zabieram się za jego edycję, żeby pojawił się w czasie, kiedy mnie nie będzie w domu. Tatuś, jak tam robota idzie?
Powolutku.
Powolutku. Zmęczony jesteś mocno?
Nie, trzymam się.
Trzymasz się? No dobrze. Ja tam pomogłam tacie poprzecinać kawałeczki, żeby na jutro <laughs> miał już gotowe, <laughs> żeby szybciej mu sprawniej szło. Co jeszcze chciałam powiedzieć, ale ładnie wygląda. Może czekajcie, wam pokażę teraz z tej strony.
Tak, właśnie skończone.
No to, ale to na razie, wiesz co powinniśmy zrobić przed i po efekt? Tam szafka jeszcze otwarta, ale to... <laughs> Ale jest zupełnie inaczej. Naprawdę jest tak pięknie. A będzie jeszcze piękniej. Ciekawe, co będzie z malowaniem. <laughs> Czy dobry kolor wybraliśmy, to będzie najlepszy. Najlepszy hit w ogóle ze wszystkich hitów. Jezu, co ja jeszcze chciałam powiedzieć, ale już nie wiem. Mama, babcia kąpie chłopców i my się zabieramy właśnie za spanie. Książki do szkoły jutro trzeba zabrać. Kartki dzisiaj też jeszcze, jak widzieliście, pisaliśmy. Także dużo, dużo mamy na głowie, ale już niedługo, już tylko kilka dni zostało i potem tylko laba i remonty. <laughs> Życie jak w Madrycie. Dobranoc, kochani, do zobaczenia jutro.